Niedziela, 29 lipca 1945 roku, godzina 20. Indianapolis wypłynął z Guam prawie 36 godzin temu. Noc jest pochmurna, a widoczność słaba. Komandor McVeigh o godzinie 20 idzie do swojej kajuty po otrzymaniu rozkazu przyspieszenia. Chce dotrzeć do Leyte przed wtorkowym porankiem. Około północy wszystko się zmieniło. Dosłownie w kilka minut. Ktoś ich obserwuje z wrogiej łodzi podwodnej.
The sky does open, the moon does come out, and not far away, Commander Hashimoto of the Japanese Navy rises and spots a smudge on the horizon.
Przejaśniło się i widać było księżyc. Komandor Hashimoto, dowódca japońskiego okrętu, zauważył plamę na horyzoncie. Przez peryskop mógł dokładnie dostrzec okręt, który zmierzał w jego kierunku.
And through the periscope, he gets a pretty good view of the ship that's coming towards him in such a way that it's going to put him in perfect firing position.
To była idealna pozycja do strzału. Mochitsura Hashimoto dowodził okrętami podwodnymi od 3 lat, lecz nie zdołał nikogo zatopić. To była jego szansa.
And then as the ship gets closer, he realizes there is no escort.
Hashimoto zobaczył, że okręt nie jest eskortowany.
He cannot believe his luck.
Nie mógł uwierzyć w swoje szczęście.
And Hashimoto fires several torpedoes,
Posłał kilka torped. Przynajmniej dwie trafiły w burtę.
at least two hit the starboard side.
The first torpedo hits the bow of the ship, allowing all the water to flood inside.
Pierwsza torpeda trafiła w dziób. Woda wlewała się na okręt.
The second torpedo hits the forward boiler rooms, shuts down 3 of the 4 engines, but the fourth engine is still turning.
Druga uderzyła w kotłownię, przez co 3 z 4 silników przestały działać.
With that screw driving the ship forward, that was pushing even more water in and causing the flooding to accelerate.
Jednostka nadal płynęła, lecz wody było coraz więcej.
It's ingesting water by the ton.
Okręt wchłaniał ogromne ilości wody.
Men are running around dogging hatches, which means they're sending other men to their fate in order to save and compartmentalize the ship.
Załoga zamykała śluzy, odcinając marynarzy i pozostawiając ich na pastwę losu.
It's happening very quickly.
To działo się bardzo szybko.
All electrical power is out.
Nie było prądu.
The only lights that we've got is the infernos below deck.
Światło dochodziło jedynie z płomieni.
All of that water is coming in.
Woda się wlewała, a okręt tonął.
The bow is going under.
Captain McVay was hoping they just needed to do the same kind of damage control that they had done in Okinawa and that they would survive this event as well.
Komandor McVeigh wierzył, że musi zachować się tak samo jak w Okinawie i wtedy wszyscy przeżyją.
It only took a few minutes and a few reports from his officers to convince him, no, this is very, very different, and they were going down.
Oficerowie szybko przekonali go, że to zupełnie inna sytuacja i że toną.
Abandon ship, abandon ship, abandon ship.
Opuścić statek.
You could hear, and maybe as it got closer, boys are repeating, abandon ship.
Wszyscy to wtedy krzyczeli.
Here I'm praying, and I tell the Lord, I don't want to die.
Modliłem się i mówiłem, że nie chcę umrzeć.
This warship that had lived through 10 great battles during the war is suddenly now in 12 minutes sinking into the deepest ocean on Earth.
Okręt, który przetrwał 10 wielkich bitew, nagle opada na dno oceanu. Trwa to zaledwie 12 minut.
A few minutes later,
Po paru minutach straciłem okręt z oczu. Komandor McVeigh jest jedną z ostatnich osób opuszczających statek. 900 marynarzy i żołnierzy piechoty dryfuje po Morzu Filipińskim, 1000 kilometrów od lądu.